Moi drodzy, dzisiaj otrzymujemy bardzo ważne i cenne Słowo Boże, zarówno w pierwszym czytaniu, jak i w Ewangelii. W pierwszym czytaniu widzimy postawę pewnych nienazwanych z imienia ludzi, którzy atakują świętego Pawła i Barnabę i toczą z nimi spór. O co? O co chodzi? Chodzi o zachowywanie prawa żydowskiego wśród pierwszych chrześcijan, ale nie tylko o zachowywanie prawa żydowskiego, lecz także o zachowywanie wszelkiego prawa, o to, co możemy nazwać naszym chrześcijańskim stosunkiem do prawa. Charakterystyką Starego Testamentu i jego przedstawicieli w tym czytaniu, ale nie tylko, jest to, żeby trzymać się wiernie prawa. Nie jest to samo w sobie niczym złym, trzymać się prawa, ale to o wiele za mało. Jeśli ktoś pozostaje tylko przy prawie, przy zachowywaniu prawa, to ryzykuje, że spadnie poniżej prawa. Chrześcijaństwo nie jest religią prawa. Nie po to przyszedł Jezus Chrystus, abyśmy trzymali się i zachowywali prawo. Można by powiedzieć, że prawo, także prawo Boże, ono jest taką siatką bezpieczeństwa na dole, tak jak to, może nie najlepsze to porównanie, jak to jest w cyrku, że nad ziemią jest siatka. Artyści wykonują akrobacje na wysokościach różnego typu, zwłaszcza jeśli wykonują tak zwane salto mortale, czyli skok, który jest prawie że niemożliwy do wykonania. I siatka na dole jest po to, że gdy się im nie uda czegoś wykonać, spadają na nią i ratują się przed być może śmiercią, a na pewno kontuzją. Taką rolę pełni dla nas prawo, dla chrześcijan, jako zabezpieczenie, jako coś poniżej czego jest śmierć. Ale fatalni byliby to artyści, gdyby pełzali po siatce.
Taki cyrk czy taki teatr nikogo by nie przyciągnął. Wręcz przeciwnie, byłaby to kompromitacja. I tak jest z chrześcijanami, jeżeli ograniczają się tylko do wypełniania prawa. My jesteśmy wezwani do tego, abyśmy byli artystami. I to jest właśnie problem także pierwszego chrześcijaństwa, problem, który się ciągnie cały czas. Bo i teraz mamy ludzi, którzy pilnują tylko tego, by zachowywać prawo i tym się chlubią. Co więcej, sami budują na tym swoje dobre samopoczucie, że zachowują prawo, że trzymają się przykazań. A Pan Jezus wzywa nas do czegoś o wiele, o wiele większego i piękniejszego. My nie mamy być prawnikami, nie mamy być moralistami, którzy sami się czegoś sztywno trzymają i innych zmuszają do tego, osądzając ich, zwłaszcza wtedy, kiedy widzą, że tamtym to nie wychodzi. Dziś mamy Ewangelię, w której Pan Jezus pokazuje, o co chodzi. W chrześcijaństwie chodzi o miłość. Chodzi o to, aby kochać przede wszystkim tego, który nas nad wszystko ukochał, a więc Boga w Jezusie Chrystusie. Aby trwać w Nim. Mówi Pan Jezus, ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina. O jaki owoc chodzi? Chodzi o owoce miłości. Miłości Boga i bliźniego. A każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfity. Wy tylko dlatego możecie przynosić owoce, mówi Pan Jezus, jeżeli we mnie trwać będziecie. Co to znaczy trwać w Jezusie Chrystusie? Podobnie jak latorośl trwa w winnym krzewie. To znaczy czerpać z Niego. Przede wszystkim mieć bliską, intymną relację z Nim. Dobrze, że tu jesteśmy na Eucharystii. Chrześcijanin nie może żyć bez Eucharystii, nie może żyć bez czerpania z Jezusa Chrystusa, bez karmienia się Nim, Jego ciałem, Jego krwią, to znaczy Nim samym, Jego miłością, bo przecież ciało Chrystusa czy Jego krew to nie jest tylko ciało obecne dla adoracji.
Owszem, adoracja jest czymś pięknym, tak jak piękne jest wpatrywanie się w kogoś ukochanego. Tyle, że życie nie pochodzi z samego wpatrywania się. Pochodzi, tak jak i w naszej ludzkiej fizyczności, z intymności, ze zjednoczenia dwóch osób. Tak jest też i w chrześcijaństwie. Życie nasze, to chrześcijańskie, ta nasza chrześcijańska miłość pochodzi ze zjednoczenia z Jezusem Chrystusem. Z tego, że Go przyjmujemy, że nosimy Go w sobie, że On w nas wzrasta. Bo też nic chrześcijańskiego nie możemy uczynić bez Niego. Bez Niego jako chrześcijanie jesteśmy bezsilni, redukujemy się tylko do zachowywania prawa, do męczenia siebie i innych. Podczas gdy to, do czego wzywa nas Pan, to jest radość. To jest właśnie miłość, to jest rozkwitanie i przynoszenie owoców. Chrześcijanin jest jak maj. Nie jak styczeń czy luty, miesiące, kiedy trzeba tylko dbać o to, żeby życia nie stracić, żeby nie zamarznąć i chronić się przed tym, bo tak wygląda postawa zachowywania prawa. Podczas gdy ten nasz miesiąc, jeden z najpiękniejszych, to jest eksplozja życia, eksplozja radości, kwiatów, które z czasem potem owszem opadają, ale przynoszą owoce, owoce, które karmią. Po to tu jesteśmy przy Panu Jezusie, abyśmy mieli w sobie ten, można by powiedzieć, wieczny maj, wieczną Jego radość i byli artystami. Owszem, pamiętali, że jest prawo i gdyby się tak zdarzyło, że jesteśmy kuszeni, żeby zejść poniżej prawa, bronili się przed tym. To jest po to, aby nas ostrzegać, że szykuje się, że już jest niebezpieczeństwo, ale nie uważali prawo za centrum naszego życia. Tak było też ze świętym Stanisławem Papczyńskim. Był pijarem i mógł pozostać w zakonie, trzymając się sztywno reguł, ale widział, że w tym zakonie miłość gaśnie czy przygasła, albo może w niektórych częściach nawet zgasła. Dlatego stworzył nowy zakon Marianów, dla których wzorem jest Najświętsza Maria Panna, niepokalana i niepokalane serce. A serce Maryi jest pełne miłości, jak to zresztą ujawnia przez wieki, także w swoich objawieniach. Prośmy Pana, abyśmy i my byli wpatrzeni w Maryję i trwali w Jezusie Chrystusie, kwitnąc i przynosząc owoce miłości. Amen.